Cześć, witam wszystkich. W dzisiejszym filmiku, mimo że w tytule jest napisane porównanie iPhone'a cztery S i iPhone'a trzy G, chciałbym na wstępie dodać małą informację, której być może zabrakło w mojej poprzedniej recenzji, e, mianowicie informację o e, działaniu Safari w iPhone'ie cztery S. Zatem zacznijmy. Pokażę Wam, jak działa e, Safari w iPhone'ie cztery S. Najpierw jednak usunę całą historię i pliki i ciasteczka tak zwane, pliki cookie, wymasz, wymasz. Jeszcze mamy tutaj dane witryn, nie mam akurat, czyli nie muszę kasować. Przejdźmy do Safari i pokażę Wam działanie tej przeglądarki na zasadzie strony Apple. Przypominam, że jest to strona komputerowa, przez co ładuje się troszeczkę dłużej niż te przeznaczone dla telefonów. Mamy tutaj animacje, które dodatkowo obciążają i wydłużają proces renderowania strony. Kiedy zaś przejdziemy na stronę główną Apple, w której nie ma animacji, ładuje się ona błyskawicznie. I tutaj naprawdę można powiedzieć, że strony ładują się dwa razy szybciej niż w iPhone'ie cztery i jest naprawdę spora, spora różnica w codziennym użytkowaniu. Inną stronę załadujemy, stronę Yahoo. Jest to strona już w tym momencie mobilna, więc też ładuje się bardzo szybko. Możemy załadować wersję pulpitową i moim zdaniem jak na telefon również działa to naprawdę bardzo dobrze, chociaż no, powiedzmy sobie, że użytkowanie takiej strony komputerowej na telefonie zbyt wygodne nie jest. Dodatkową funkcją, którą mamy w Safari, jest Reader. Usuwa on nam zbędne reklamy i pozostawia sam tekst do czytania. Przedstawię to na przykładzie przykładowego tutaj artykułu na W P. Pokazuje nam się guziczek Reader, który przed chwilą mi uciekł. Klikamy zatem Reader i mamy sam tekst. I możemy sobie spokojnie czytać bez denerwujących reklam. Możemy dodać ikonę, możemy dodać to do listy czytelni, zatweetować, wysłać mail, drukować i tak dalej. Oraz rozmiar czcionki sobie wybrać. Więc takie nowości mamy w Safari na iPhone'a cztery S w iOS pięć. Jeszcze dodatkowo na iPada umożliwia ono teraz przeglądanie internetu w kartach, czyli tak jak mniej więcej w Google Chrome, Mozilla i innych nowych przeglądarkach komputerowych.
Ok, przejdę zatem teraz do porównania iPhone'a cztery S z iPhone'em trzy G. Tylko chciałbym jeszcze dodać, że nie robię tego porównania w celu udowodnienia Wam, że iPhone cztery S jest rzeczywiście lepszy niż trzy G, bo to jest oczywiste, tylko chciałbym pokazać, jaki jest postęp przez trzy lata w dziedzinie smartfonów. Zacznijmy zatem od przygotowanych przeze mnie aplikacji. Są to tak zwane benchmarki darmowe, ponieważ nie, nie ściągałem żadnych płatnych aplikacji oraz oba urządzenia nie mają jailbreaka, więc testy będą w miarę wiarygodne. Testy wykonałem wcześniej, gdyż na iPhone'ie trzy G zajmowały to, zajmowały dość sporo czasu, więc nie chciałbym przedłużać filmu. Więc mamy raporty. Jak widać tutaj mamy jailbreak, że no, tutaj również nie mamy jailbreaka na iPhone'ie cztery S. I takie krótkie porównanie wyników testu. Najdłuższy czas w iPhone'ie cztery S jest to sześć sekund czterdzieści cztery setne. W tym samym teście iPhone trzy G poradził sobie w czasie pięćdziesięciu czterech sekund i siedmiu setnych, więc widzimy, jaka jest różnica. Cały test zajął w iPhone'ie trzy G dwieście szesnaście sekund, w iPhone'ie cztery S trzydzieści trzy sekundy, więc tutaj mamy również kolosalną różnicę. Ekrany. Jest w iPhone'ie trzy G mamy trzysta dwadzieścia na czterysta osiemdziesiąt pikseli, w iPhone'ie cztery S jest to sześćset czterdzieści na dziewięćset sześćdziesiąt, taki sam ekran jak w iPhone'ie cztery. Mamy dual core procesor, wspomaganą grafikę, więc to wszystko składa się na, na właśnie takie dobre wyniki tych testów. No i tutaj widzimy tą różnicę, która wytworzyła się przez te trzy lata w telefonach Apple. Przejdźmy jeszcze do drugiego programu, jest to Comet Bench i polega na mierzeniu klatek na sekundę przy aplikacji z kometą. I tutaj widzimy, że w iPhone'ie cztery S jest to stałe sześćdziesiąt F P S-ów, bez względu na to, ile tych komet dodamy. Jednak w iPhone'ie trzy G jest to osiem siedem F P S-ów. Jeśli dodamy więcej komet, oczywiście liczba klatek spada, teraz jest cztery, waha się na granicy czterech. Więc tutaj mamy również, widzimy, jaka jest różnica w grafice. Na iPhone'ie cztery S nie robi to zbyt dużego wrażenia, iPhone trzy G ledwo sobie z tym radzi. Jeszcze chciałbym przedstawić tutaj szybkość ładowania internetowego w aplikacjach, niekoniecznie w Safari, choć zaraz też do tego, do tego przejdziemy. Jak widzimy, teraz iPhone cztery S już sobie poradził. Weźmy pierwszego newsa, Lewandowski. iPhone trzy G. Trochę zajmuje ładowanie tej wiadomości.
Tutaj mogę oczywiście już to czytać wszystko. Tutaj jeszcze zdjęcie i przewijanie działa dość opornie, więc taką mamy tu różnicę. I, i jeszcze przejdę do Safari, które również działa o wiele szybciej w iPhone cztery S. Już mogę oczywiście z niego korzystać. W iPhone trzy G musiałem chwilę czekać, aż załadują się zakładki. Więc przejdźmy do tej samej strony. Będzie to W P W P kropka P L. Tu również piszemy W P kropka P L i w, jednym, w tym samym momencie puścimy przycisk idź. I iPhone cztery S już sobie z tym poradził. iPhone trzy G jeszcze ładuje. I w tym momencie skończył ładować i mamy całą wyrenderowaną stronę. No i w tym momencie przewijanie działa również płynnie. Kiedy mamy wszystkie obrazki już załadowane, przeglądanie w dół i w górę nie, nie sprawia żadnych problemów. Ale kiedy klikniemy już na następną stronę, iPhone cztery S poradzi sobie z nią znacznie szybciej i możemy tego używać. Mamy funkcję Reader, tak jak już wcześniej mówiłem, w iPhone'ie trzy G tego nie ma, czyli mogę sobie kliknąć Reader, mam, mam obrazek i cały tekst, a tu muszę się, no czy w sumie przygotowana jest ta wersja również do iPhone'a, ale ładniej to wygląda jednak na takiej, że tak powiem, papierowej wersji w iPhone'ie cztery S. Podsumowując, chciałem powiedzieć, że nie uważam telefonu iPhone trzy G za, za słaby telefon. To był naprawdę jeden z lepszych telefonów, oczywiście w dwa tysiące ósmym roku. Teraz nie ma porównania między tymi dwoma. Jednak naprawdę używałem tego telefonu przez dwa lata i jakoś z nim wytrzymałem. Nie jest naprawdę tak źle, chociaż po przesiadce na cztery S jest naprawdę zauważalna różnica, czego się nie da ukryć, myślę. I myślę, że się podobało. Jeszcze raz powtórzę, nie robię tego w celu udowodnienia wyższości iPhone'a cztery S, tylko po prostu chciałem pokazać, jak szybko rozwija się telefonia komórkowa i, szyb-, i szybkość smartfonów po prostu. Tak więc dzięki za uwagę, pozdrawiam, zobaczymy się w następnym filmiku, który planuję dopiero, myślę, po świętach lub po feriach zimowych, gdyż po prostu nie będę miał czasu. W takim razie jeszcze raz dzięki za uwagę. Na razie, cześć.